Drony, czyli bezzałogowe statki powietrzne, są coraz częściej widoczne na polskim niebie. Pierwsze drony były wykorzystywane w wojsku, przede wszystkim w operacjach militarnych. Wraz z rozwojem nowych technologii ich zastosowanie też zaczęło się zmieniać.
sto lat temu były pierwsze drony, które były z zamysłem uderzeniowym, natomiast ostatnie dwadzieścia lat to mamy dynamiczny rozwój tej techniki dzięki właśnie rozwojowi techniki mikroprocesorowej i informatyzacji. Większość osób w Polsce uważa, że dron to jest mały samolocik i pilot, który tam z komputerem lub z joystickiem sobie tym steruje. To jest faktycznie pewna klasa małych dronów, które w ten sposób jest sterowane. Natomiast większość z profesjonalnych systemów, takim jak jest właśnie nasz E trzysta dziesięć, to jest system.
System, czyli profesjonalna platforma bezzałogowa krótkiego zasięgu, potrafi przebywać w powietrzu do piętnastu godzin, realizować misję w promieniu stu pięćdziesięciu kilometrów i przewozić ładunek o masie dwudziestu kilogramów. Drona można też wyposażyć w głowicę optoelektroniczną, taką, która posiada kamerę światła dziennego i kamerę termowizyjną. Możliwe jest też zastosowanie mini-radaru S A R, który umożliwia monitorowanie stanu na Ziemi nawet w sytuacji zachmurzenia. Dron to tylko jeden z elementów systemu bezzałogowego.
Platforma to tylko jeden, bardzo znaczący, ale jeden podsystem. Innymi są stacja kontroli misji, bardzo skomplikowana, system łączności, system szkoleniowy, system zaplecza całego technicznego niezbędnego do używania takiego statku powietrznego, ale również to są systemy informatyczne, które służą do przesyłania danych do innych systemów, czy to wojskowych, czy cywilnych, ale jak również do analizy i przetwarzania informacji, jakie uzyskujemy z tego statku powietrznego. To jest samolot dużej rozpiętości skrzydeł i bardzo dobrych właściwościach lotnych. Dzięki temu i zastosowaniu dobrego silnika, który zużywa niewielką ilość paliwa, mówimy tutaj o dwóch, trzech litrach na godzinę lotu, może pozostawać tak długo w powietrzu. Wystarczy nam trzydzieści do trzydziestu pięciu litrów i możemy przez tak długi czas pozostawać w powietrzu.
W przypadku systemu i płatowca E trzysta dziesięć wykorzystujemy napęd spalinowy i jednocześnie opracowujemy i będzie wdrażany napęd hybrydowy, który pozwoli nam na szybkie przemieszczanie się do strefy działania, a następnie przechodząc na napęd elektryczny znacząco poprawi nasze właściwości, jeżeli chodzi o brak możliwości wykrycia, czyli będzie cichy.
Sterowanie dronem odbywa się z naziemnej stacji kontroli misji. Jest ona wyposażona w pełne spektrum urządzeń elektronicznych, zarówno do zbierania informacji, jak również do radiowego sterowania samolotem. Jest to produkt militarny i nie może być wykorzystywany i produkowany przez osoby bez uprawnień.
W wiele miejsc wysyłanie załogowych statków, dużych załogowych statków powietrznych jest bardzo kosztowne. Dron przede wszystkim daje przewagę taką, że może być dużo dłużej nad rejonem działania, a dodatkowo jest to tańsze, bardziej uzasadnione ekonomicznie. W innych przypadkach, w niektórych miejscach nie można posłać ludzi, chociażby w rejony skażeń. Drona można posłać, tam nie ma ludzi, nie ryzykujemy. Nie ryzykujemy życia załogi czy zdrowia załogi. Tak? W rejony niebezpieczne, objęte działaniami, taki dron też może polecieć, bo też nie ryzykujemy życiem załogi.
Bezzałogowe samoloty mają bardzo szerokie spektrum wykorzystania. W wojsku używane są najczęściej do rozpoznania terenu oraz zabezpieczenia działań armii. Może korzystać z nich policja i Straż Graniczna. Drony mogą być też wykorzystywane przez Lasy Państwowe i Straż Pożarną. Słowem, przez wszystkie służby, które muszą pozyskać informacje o rejonie, w którym mają działać.
Nasz system, który opracowujemy, który wykonujemy w tej chwili, pozwala na, na używanie go w każdym miejscu, z którego będziemy chcieli go puścić. Tak naprawdę nie potrzebujemy lotniska, pasa startowego. Posiadamy wyrzutnię, dzięki której jesteśmy w stanie wypuścić samolot w powietrze. Natomiast lądować może bądź na płozie, która jest zainstalowana wewnątrz kadłuba i wysuwa się do lądowania, bądź na systemie spadochronowym, czyli w każdym miejscu możemy ten samolot tak naprawdę posadzić. Nie, nie potrzebujemy całej infrastruktury. Jeżeli chodzi o transport całego systemu, to on jest bardzo łatwy. Cała platforma do startu waży około osiemdziesiąt kilogramów, co oznacza, że dwóch ludzi bez żadnego problemu jest w stanie operować w tym systemie.
Obecnie drony głównie wykorzystywane są do pozyskiwania informacji, do obserwacji oraz do przekazywania bieżących danych, czy to z pola walki, czy z miejsca zagrożenia. Wszystko wskazuje na to, że lotnictwo będzie rozwijać się w przyszłości w kierunku bezzałogowych platform lotniczych.
Wszędzie tam, gdzie warunki są bardzo niebezpieczne, drony mają świetne pole do popisu i z tego względu myślę, że będą się dynamicznie rozwijać i to, co mamy dzisiaj, to jest dopiero początek tego, co będzie za pięć, dziesięć czy dwadzieścia lat.